15, 10, 50, lewy 4 zaczynamy. Lewy 4. 50, lewy 4, 50, lewy 3 z uwagą, 20, prawy 1, mega syf. 200 prostój, lewy 5, do prawy 5, 100, szykana od lewej ciasna, 50, lewy 6, 50, prawy 6, 200, szykana od lewej, wąska syf, 200, od lewej na 3, mega syf, 200 ślisko, prawy 6, hamuj 20, od prawej na 3 ślisko, 150, późno prawy 2, ciasno, 100, od lewej na 3 mega syf, 80, prawy 3 przytnij, 50, od lewej na 3 zać, 50, od prawej na 3, 50, od lewej na 3, do lewy 5, 400, środkiem, od lewej na 4, od lewej na 4, 50 wąsko, lewy 2 nie ciąć, do lewy 2, do prawy 2, mega wąsko, 50, prawy 4, do lewy 4, 100, prawy 2 wąsko, 150, Lewy 2 przyciąć z uwagą, przyciąć z uwagą, 80, prawy 2 po kuli, 20, prawy 2 do tyłu, do prawy 1, 100, prawy 4 nie ciąć z uwagą, 80, prawy 3, do lewy 4, 80, lewy 4, do prawy 5 nie ciąć, do lewy 5 ciąć w bramkę, 100, do prawej lewy 5, 100, lewy 4 zać, 200, prawy 2, prawy 2, do lewy 4, do prawej w bramkę, lewy 4, do lewej, 80, w bramkę prawy 5, do lewy 4, 150, prawy 3 nie ciąć, nie wypuszczaj, prawy 3 nie ciąć, nie wypuszczaj, od prawej na 3, do lewej 300, hamowanie prawy 2, hamowanie prawy 2, do lewy 5, do prawej 100, do lewej 150, prawy 5, 50, lewy 4, 20, prawy 3, mega syf, 80, lewy prawy 4, 50, do prawej na 4, 50, od prawej na 4, 50, od prawej na 4, 150, lewy 2, ciąć po kuli, ciąć po kuli, do prawy 1 do tyłu, 20, prawy 3, prawy 3, nie ciąć, 50 do lewej, prawy 4 ustaw, lewy 4, 50 ustaw, prawy 4 w szuter, 20, lewy 4 zać, 80, spokojnie, prawy 6, do lewy 5, do prawy 5, do lewy 5, do prawy 5, do lewy 3, omiń hopę, lewy 4 długi szeroko, 30, lewy 4, Do prawy 5, do lewy 5, do prawy 5, do lewy 5, 80, lewy 5, do prawy 5, 50, prawy 1 do tyłu, 300, mega późno prawy 3, mega późno prawy 3, 150, prawy 1 do tyłu, do lewy 2 po kuli, 20, prawy 4 syf, 80, prawy 3, do lewy 3, 80, lewy 3, do prawy 4, 100, prawy 2 do tyłu, 20, prawy 4, do lewy 3, od razu lewy 3, do prawy 3, 100, prawy 3, do lewy 3, 50 prostój, lewy 2 do tyłu, 20, prawy 3, do prawy 3, do lewy 4, 200, lewy 4 w bramkę, 20, lewy 4, do prawy 3 z uwagą, 50 do prawej w szuter, lewy 4 długi, do prawy 4, do lewy 4 długi, do prawy 4 długi, do lewy 3, do prawy 4 długi, do lewy 4 minus, 50 meta.